Roku obchodzić będziemy stulecie klubu sportowego Dalin Myślenice. Niewątpliwie przed laty do największych gwiazd tego klubu należeli piłkarze, bracia Eugeniusz i Stanisław Różankowscy, których imię od października zeszłego roku nosi rondo na Zarabiu, na którym właśnie się znajdujemy. W dzisiejszym cyklu Z kamerą w muzeum zapraszam do poznania życiorysów tych niezwykłych sportowców. Janusz Eugeniusz Różankowski, zwany po prostu Eugeniuszem Różankowskim, przyszedł na świat w Krakowie w 1923 roku. Swoje pierwsze kroki na boisku stawiał w wieku 14 lat w Wawelu Kraków. Młodszy o 2 lata Stanisław, a właściwie Zbigniew Stanisław Różankowski, urodził się w Myślenicach. Bardzo wcześnie wykazywał oznaki talentu piłkarskiego i w wieku 12 lat podczas gry na błoniach z kolegami w piłkę został zauważony przez Henryka Książka i ściągnięty do gry w juniorskiej kadrze Cracovii. Eugeniusz Różankowski, na boisku zwany Różankowskim 1, grał na pozycji napastnika środkowego bądź prawoskrzydłowego w systemie z 5 zawodnikami w ataku. Stanisław zaś Różankowski, zwany na boisku Różankowskim 2, grał na pozycji środkowego napastnika bądź łącznika, czyli dzisiejszego pomocnika. Stanisław Różankowski zasłynął swoją niezwykłą grą głową. Ze 111 goli, które trafił dla Cracovii, ponad 90% stanowiły te zdobyte właśnie główką. Sam twierdził, że jego fenomen polega na tym, że nie zamyka oczu podczas główkowania. Na liście 60 najlepszych piłkarzy Cracovii Stanisław Różankowski znajduje się na 13. pozycji. Podczas okupacji niemieckiej bracia Stanisław i Eugeniusz Różankowscy przeprowadzili się do Myślenic. Tutaj grali w piłkę nożną w Myślenickim Klubie Sportowym, który od 11 lutego 1945 roku zwany był Dalinem Myślenice. Byli bardzo mocnym elementem tej drużyny, ale ich potencjał był również dostrzegany przez Cracovię, która już w 1945 roku ściągnęła ich do gry w swoich szeregach.
Najważniejszym momentem kariery braci Różankowskich był niewątpliwie mecz z 1948 roku, w którym to Wisła walczyła z Cracovią o mistrzostwo. Konieczne było dogranie jeszcze jednego meczu ze względu na to, że obie drużyny miały tę samą liczbę punktów. No i spora w tym zasługa Stanisława Różankowskiego, który w sezonie 1948 roku trafił dla Cracovii aż 22 gole. Do legendy przeszedł chociażby jego główkowy hat-trick, czyli 3 gole głową w jednym meczu, zdobyte 17 czerwca 1948 roku. Wróćmy jednak do pamiętnego meczu ligowego o mistrzostwo z 5 grudnia 1948 roku, który to rozegrał się na nieistniejącym już dzisiaj stadionie Garbarni w Krakowie. Podczas tego spotkania Stanisław Różankowski dla Cracovii strzelił 2 gole w 44 i w 74 minucie. I to właśnie dzięki tym golom Cracovia zdobyła swoje piąte i ostatnie jak dotąd mistrzostwo. Kariera braci Różankowskich zakończyła się dosyć szybko, ze względu głównie na to, że krytykowali oni ustrój socjalistyczny. Stanisław Różankowski swój ostatni mecz dla Pasów rozegrał w 1951 roku. Podczas niespełna 6 lat gry dla tego klubu rozegrał on 126 spotkań meczowych i pobił rekord bramkostrzelności, który to do dzisiaj wynosi 0,88 gola na mecz. Eugeniusz Różankowski z piłką pożegnał się rok wcześniej, w 1950 roku. W jego przypadku związane to było z kontuzją, której nabawił się uderzając w walec znajdujący się poza linią bramkową. Rozegrał dla Cracovii wiele meczy, zdobywając przy tym 7 goli. Charakteryzowany był jako zawodnik zdecydowany, szybki i posiadający dobrą technikę. W monografii Cracovia Kolekcja Klubów napisano o braciach Różankowskich tak. Mieli ogromny sportowy talent, zgoła różne charaktery, ale wspólną chęć radzenia sobie w życiu dzięki własnej przedsiębiorczości. Na boisku i w biznesie szło im znakomicie. Futbol kochali, ale nie był on dla nich wszystkim. Wystarczyło im niewiele, aby błyszczeć wśród partnerów. Nie chcieli więcej, nie szukali poklasku, bo ich działalność biznesowa nie tylko w latach komunistycznej smuty kuła w oczy socjalistyczne władze. Media wolały innych bohaterów, bliżej prostego trudu robotniczej pracy, do utraty tchu, ale za psie pieniądze.
Nie nadawali się na bohaterów, a może nie chcieli drażnić władzy? Eugeniusz Różankowski zmarł w 1991 roku w Myślenicach, zaś jego brat Stanisław w 2004 w Krakowie. Dzięki nadaniu imienia braci Różankowskich rondu na Zarabiu ich niezwykłe osiągnięcia sportowe nie pójdą w zapomnienie.